Azja Express. Adam Zdrójkowski wydarl się ojca. Odpadli ulubiency widowni. Siódmy odcinek nowego sezonu Azji Express zakończył się kolejna bolesna eliminacja. Zanim jednak uczestnicy zostali poinformowani, kto tym razem opuści program, musieli zmierzyć się z kolejnym, ostatnim już etapem wyścigu w Turcji. W trakcie jednej z konkurencji zawodnicy musieli plesc warkocze na końskich grzywach. Wyzwanie to było początkowo szczególnie trudne dla Pauliny Krupińskiej, która, jak przyznała, jako dziecko miała wypadek z udziałem konia. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Bardzo, ale to bardzo bałam się koni. Jako trzylatka spadłam z konia. To była moja największa trauma konna. Nie podchodziłam nawet na metr, opowiedziała celebrytka. Koniec końców gospodyni Dzień Dobry TVN udało się przezwyciężyć lek. Wyszło wiązanie tych warkoczy koniom jest przyjemnie, bo moja córka zdecydowanie bardziej się wierci niż ten koń. Właśnie przy przystanku z konmi Kasia i Jedrek z Gogglebox zorientowali się, że zgubili gdzieś oczy proroka, medaliony, które mogły zapewnić awans w rankingu parze, która zbierze ich najwięcej. Przy kolejnym etapie przeprawy przez malowniczą Kapadocję polska ekipa zmuszona była wnieść na wzniesienie tacę z trzema kieliszkami wypełnionymi winem. Adam Zdrójkowski próbował zainterweniować, aby odciążyć swojego ojca przy tej części zadania. Przypomnijmy, że pan Dariusz zmaga się z problemami z kolanem. Gdy spróbował jednak delikatnie przeciwstawić się pomysłowi syna, został przez niego agresywnie zrugany. Jeżeli ojciec tam wejdzie z noga, zaczął Zdrójkowski. Dobrze, przestań, przerwał mu spokojnym głosem ojciec. Dasz mi dokończyć, wydarł się nagle Adam, za co spotkał się tylko z krótkim nie ze strony taty. Dobra, nie idę z toba. Albo będziesz grał ze mną teamowo i dasz mi się o coś zapytać. Albo nie gramy w ogóle, mi już nie zależy na tym bieganiu, tylko żeby do końca życia mógł kawę chodzić. A nie, unosił się dalej młody Zdrójkowski. Również dla Gasieniców był to dzień pełen wrażeń. Podczas odwiedzin w knajpie z kebabem Jedrek dał się porwać napływowi negatywnych emocji. Zabiję dziś kogoś, tak mnie nosi. Wówia mnie wszystko. Ja peole, w tych ubraniach cały dzień. Jego żona, Kasia, nie mogła dłużej znieść tych bluzgów. Wyszła z restauracji. Gdy Jedrek próbował nawiązać kontakt z żona, ta zignorowała go kompletnie. Na szczęście po pewnym upływie czasu małżeństwo zdolało się pogodzić.
Chyba już za dużo przelamalam swoich barier i przerażona jestem. Ja, twarda baba. Peklam jak banka, opowiedziała już na spokojnie Kasia. Przypomnijmy, Azja Express. Andziaks i Lukas kacza sobie do gardel, jak chcesz, to ja zamknę mordę. Aby zasłużyć sobie na nocleg, Zdrójkowscy zostali poproszeni przez właściciela hotelu w Kapadocji o posprzątanie niedużego dziedzińca. Przy zamiataniu miotla grającego od dziecka w serialach Adama naszła pewna błyskotliwa myśl. Sprawdzanie się w różnych dziedzinach takich codziennych jest bardzo fajne. Uświadomiłem sobie, że nie jestem tylko tam jakimś gościem z telewizora, którego wszyscy uważają za wylechtanego chlopczyka, który nie potrafiłby się zająć żadna praca, zaimponował sam sobie Zdrójkowski. Ostatecznie z programem pożegnali się Wojciech Lozo-Lozowski i Bartosz Kochanek. Będziecie za nimi tęsknić.